Renault Master czwartej generacji wszedł na rynek przebojem i zdobył prestiżowy tytuł Van of the Year dwa tysiące dwudziesty piąty. Jurorzy docenili stylistykę, poziom innowacyjności i technologii nowej gamy Mastera. Jedną z odmian jest ta w pełni elektryczna. Wraz z ciągłym rozwojem elektromobilności w Polsce pojawiają się wśród naszych klientów działu Pro Plus pytania dotyczące tak zwanej obsługi serwisowej elektryka, czyli przeglądów i dalej gwarancji. Ten film będzie odpowiedzią na wszystkie pytania. Bo w zasadzie po co w elektryku te przeglądy? Przyjęło się bowiem mówić o przeglądzie olejowo-filtrowym. O ile w standardowym Masterze z dieslem pod maską takie określenie jest zasadne, o tyle w elektryku nie znajdziemy przecież typowego oleju silnikowego, a jedynym filtrem jest ten kabinowy od klimatyzacji. Co to więc za przegląd i co podczas niego robi mechanik? Przegląd jest przede wszystkim czynnością, która ma za zadanie sprawdzić stan techniczny pojazdu, czyli jego oświetlenie, zawieszenie pod kątem luzów, szczelność amortyzatorów, stan wizualny przewodów wysokiego napięcia, poziomy płynów, stan piór wycieraczek, zabezpieczenie antykorozyjne, stan i ciśnienie ogumienia, zużycie układu hamulcowego czy stan szyb. Dodatkowo podczas każdego przeglądu wykonywana jest diagnostyka komputerowa, podczas której odczytywane są ewentualne defekty i sprawdzany stan akumulatora trakcyjnego. Taka obsługa serwisowa nowego elektrycznego Mastera powinna być wykonywana co dwa lata lub co czterdzieści tysięcy kilometrów, w zależności od tego, co nastąpi jako pierwsze. Co ważne, przegląd jest kluczowy do zachowania gwarancji, ponieważ zgodnie z ogólnymi warunkami gwarancji podstawą do skorzystania świadczenia gwarancyjnego jest użytkowanie i obsługa Mastera zgodnie z zaleceniami producenta. Elektryczny Master jest objęty dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów, natomiast bateria posiada aż ośmioletnią gwarancję z ograniczeniem do stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Renault gwarantuje przy tym, że bateria zachowa pojemność siedemdziesiąt procent pojemności początkowej. Standardowo podczas każdego przeglądu wykonywanego co dwa lata lub co czterdzieści tysięcy kilometrów Renault zaleca w Masterze wymianę filtra kabinowego, który będzie odpowiadać za czystość powietrza trafiającego do kabiny pojazdu. Płyn hamulcowy powinien być wymieniany co dwa lata, niezależnie od przebiegu, jaki pokona w tym czasie auto. Jest to płyn D O T cztery plus. Wymiana płynu chłodzącego jest natomiast przewidziana do wykonania co sześć lat lub co sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, w zależności co nastąpi jako pierwsze. To znany z odmian spalinowych płyn Glaceol R X typ E.
Renault określiło także w harmonogramie przeglądów Mastera kwestię wymiany standardowego dwunastowoltowego akumulatora. Jest on bowiem niezbędny do prawidłowego działania samochodu elektrycznego. Powinno się to zrobić co cztery lata. Na koniec czynność, którą na filmie pokazać nam trudno, więc ujęcia będą zastępcze. Renault określiło w harmonogramie prac serwisowych wymianę szczotek elektrycznego silnika napędowego. Ich pierwsza wymiana powinna odbyć się po pierwszych dwóch latach użytkowania lub po stu dwudziestu tysiącach kilometrów. Następnie, niezależnie od upływu lat, co sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Jak widać, obsługa samochodu elektrycznego jest pod wieloma względami prostsza od tego spalinowego, jednak nadal wymaga od użytkowników uwagi. To bowiem gwarancja niezawodności oraz bezpieczeństwa użytkowania. Jeśli coś w tym filmie Cię szczególnie zainteresowało lub chcesz dowiedzieć się więcej, napisz to w komentarzu, a my na pewno odpowiemy. A jeśli spodobał Ci się ten film, pozostaw pod nim łapkę w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał. Pozwoli nam to na jego dalszy rozwój. Do zobaczenia!